Witajcie w Zielonej Przystani Lulu. Tym razem pokażę Wam parapet i trochę rosnących hoi. Na początku hoja Meredith. Może nie do końca tak będzie wszystko ładnie widać, ale naprawdę nie zawsze chce mi się wszystko ściągać. Tu na dole, tam w głębi to jest hoja C V Band. No niestety u mnie listki rosną dość podłużne. Tutaj mamy, o tu, tu, to jest hoja makrophylla i to miała, znaczy miała, to jest splash, tylko że no niestety ciapowatość miała tylko na wiosnę, tutaj widać na tych listkach. A teraz latem wypuszcza bardzo, prawie całe są zielone. No tutaj hoja Kerry variegata. Tutaj mamy tam w głębi, na samym dole to jest tam, mm, ojejku, zapomniałam, ale to pewnie wiecie, ta maleńka taka hoja. O, <laughs> zapomniałam. To jest hoja Joy. O, tu wam pokażę, tak. Ładnie rośnie, wypuściła trzy listki. U mnie, już są moje, tak. Hoja Rebeka, przypomniało mi się, to jest hoja Rebeka, bardzo pięknie rośnie. Tu mamy Finlaysonii. Tu też mam kolejną Finlaysonii, tak nie do końca będę wam ich odsuwała, bo nie chce mi się wyciągać. Tam w głębi, no to oczywiście moja perełka jest to y, hoja y, makrophylla variegata reverse. Tutaj mamy kalistopchylę. A tutaj jest y, też kolejna moja perełka, jest to hoja mm, elliptica. <laughs> Hoja elliptica. Rośnie jak na drożdżach, a do tego tak, tak, będzie kwitła lada moment. Pędzik ma jeszcze jeden kwiatowy, o tutaj jeszcze jedną ma szypułkę. Tam jeszcze wyżej idzie pędzik. Tak. Czekam, czekam aż zakwitnie. Jest to tegoroczny zakup. Oczywiście była taką maleńką sadzonką.